Siemanko, tu Rudy. Witajcie w kolejnym odcinku nagrywarki, w której to wy jesteście głównymi bohaterami. Zresztą dostajemy dużo wiadomości z zapytaniem: siemanko, jak się dograć do nagrywarki? Słuchajcie, to jest mega, mega proste. Najlepiej skorzystać z Facebooka eska T V albo z Instagrama eska T V. Dajecie nam znać, że chcielibyście się nagrać, my do was odpowiadamy i was nagrywamy. To znaczy mówimy, hej, możesz powiedzieć co chcesz i wtedy wy mówicie i wygląda to mniej więcej tak.
Jestem Adrian.
Jestem Natalia.
Ja, Martyna.
Dzwonimy do Was z Dzierżoniowa, z mojej miejscowości na Dolnym Śląsku. I dzwonimy z tego powodu, że Natalia ma dzisiaj urodziny.
Tak, to prawda.
Chcielibyśmy jej złożyć najlepsze życzenia.
Tak, tutaj też dzwonimy do Was dlatego, żeby miała pamiątkę na całe życie.
Której będę później żałować.
No dokładnie.
Pozdrawiamy wszystkich znajomych i rodziców.
Dokładnie. Ja pozdrawiam całą naszą klasę. E, nie wiem, rodziców wszystkich, dosłownie całe miasto, cały Dolny Śląsk i prowadzących.
Hej, jest Iza, dzwonię z małej miejscowości Ustroń, która leży na dole Polski. Skończyłam osiemnaście lat, kilka dni temu skończyłam szkołę. Bardzo mi się nudzi w domu. Uwielbiam spacery, morza, jeziora i dosłownie wychodzenie z domu, które aktualnie nie jest możliwe, ale to wszystko dla naszego bezpieczeństwa. I chciałabym bardzo pozdrowić moich przyjaciół ze szkoły, których bardzo kocham i za którymi bardzo tęsknię.
Cały czas oglądacie nagrywarkę i cały czas oglądacie tych śmiałków, którzy postanowili nam coś powiedzieć. Zresztą zachęcam was do tego, żeby do nagrywarki powiedzieć, co tylko chcecie, bo dzięki niej możecie i swoim znajomym pokazać, i w zasadzie całemu światu pokazać, co u was, jak się macie, co robicie. I kiedy już się tym pochwalicie, to możemy to obejrzeć. I to później wygląda tak.
Cześć, jestem Ania, jestem z Olsztyna. Chciałam pozdrowić Kasię, Grażynkę moją i Sandrę, która jest w Anglii i nie ogląda Eski, bo nie ma polskiej telewizji. I ogólnie pozdrawiam całą Eskę. I to wszystko.
Cześć, jestem Sandra, mieszkam w Anglii. Wkurza mnie to, że nie mogę do, pojechać do Polski, do rodziny, spotkać się z przyjaciółmi przez tego całego koronawirusa. No i co, chciałabym pozdrowić swoją rodzinkę, moją kochaną mamusię, tatę, wujka i moje przyjaciółki Anię, Kaśkę.
Hejka, jestem Alutka, jestem z Piekar Śląskich. E, w sumie to dzisiejszy dzień zapowiada się w miarę okej, bo spędzę go w sumie w domu. Jut- na jutrzejszy dzień mam takie plany, że rano wyjeżdżam z rodzinką nad rzekę. Będziemy tam razem spędzać czas na ognisku, na grillu. E, hmm, ojejku, ja jestem bardzo rozgadaną osobą, bardzo lubię rozmawiać, tylko hmm, trzeba mi nawinąć jakiś temat, ale no, obecnie to jestem chodzącym. Boże nie, ja się wiercę strasznie. <laughs> I lubię rozmawiać z ludźmi, lubię poznawać nowych ludzi, lubię jeść. <laughs> Mm-hmm. Lubię słuchać eski. Mm. No i lubię podróżować, zwiedzać. No i to wszystko. Miłego dnia, pa pa.
Cały czas oglądacie nagrywarkę, cały czas oglądacie naszych widzów. Ciekawe, czy nie oglądacie samych siebie, bo to bardzo proste i bardzo fajne, że razem możemy tworzyć ten program. Zresztą ja się jaram, że tyle osób chce wziąć udział w nagrywarce i chce powiedzieć, co słychać, chce pozdrowić, chce się czymś pochwalić. Róbcie to, bo to mega kozackie i później wszyscy razem możemy oglądać dalej.
Y, Siemanko, jestem Kamil, y, dzwonię z Wałbrzycha y, na Dolnym Śląsku. No to codziennie to nau- nauka, te lekcje całe są, bo y, uczę się na technika pojazdów samochodowych. I chciałbym ogólnie pozdrowić Kubańczyka i jego dziewczynę Olę. Ogólnie słucham na co dzień eska T V y, do nauki, bo lepiej mi się skupić przy muzyce. No i pozdrawiam ogólnie całą Polskę i żebyśmy pokonali tego wirusa.
Cześć, z tej strony Filip, dzwonię do Was z małej miejscowości o nazwie Chociwel, niedaleko Szczecina. Mam młodszego brata, który może tu przyjdzie. Maksiu, przyjdziesz? Pewnie, z którym się bawimy dzień w dzień, nie? Postanowiłem zadzwonić jeszcze raz i pokazać wam kawałek naszego filmiku z bratem. I oto będzie fragment. Jak widzicie, nie było łatwo. Na końcu nawet po czterdziestu minutach zostałem sam, ponieważ brat się poddał. <laughs> Już od niechcenia, za ostatnim razem, już powiedziałem sobie, że to jest ostatni raz i się udało. Tak więc czterdzieści minut mile spędzone i fajnie, że się udało, fajnie, że z bratem mogłem sobie, sobie spędzić czas. Dziękuję i to już moja ostatnia nagrywka. Dzięki.
Cześć, jestem Rudy, a to jest program Nagrywarka, a my razem oglądamy tych, którzy mają coś do powiedzenia, bo gdyby tak naprawdę przyjrzeć się każdemu z nas, gdybyście wy przyjrzeli się sobie, zawsze każdy z nas ma coś do powiedzenia. Kozacko, że robicie to w nagrywarce mniej więcej tak.
Cześć, tutaj Arek, Dodzwo- do, dodzwoniłem się dzisiaj, znaczy dodzwoniliście dzisiaj się do Piekar Śląskich. E, dziś jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, bo moja siostra urodziła, więc dzisiaj zostałem trzeci raz wujkiem, więc jestem najszczęśliwszym wujkiem na świecie. E, prowadzę TikToka, Arkadio tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, spada na mnie wielka fala hejtu, ale ja się tym nie przejmuję, robię swoje, bo trzeba spełniać marzenia, bo gdybym ja bym się przejmował, to już dawno by mnie nie było na tym TikToku, więc ludzie, ja wam też, ja wam też radzę spełniać marzenia, nie przejmować się, iść do przodu i przed siebie. Pozdro.
Cześć, jestem Justyna, pochodzę z Kielc. E, Tęsknię za moją <laughs> przyjaciółką Kasią, ponieważ no, jest kwarantanna i nie możemy się widywać. E, Podczas kwarantanny staram się rozwijać swoją pasję, czyli fotografię. E, I w sumie chciałabym pozdrowić e, całą moją rodzinę, przyjaciół, no i oczywiście moją Kasię.
Cześć, jestem Michał. Kolejny raz do Was się dobijam. Mam nadzieję, że tym razem uda wam zobaczyć się z widzami Eski, ale też z Zolą i ze wszystkimi. E, już jest trochę obluzowana kwarantanna, więc myślę, że możemy spędzać ten czas bardziej na plenerze, nadal w obostrzeniach, nadal z Eską e, i nadal z moimi cudownymi znajomymi. Chciałbym pozdrowić moją cudowną Agnieszkę, Joannę i oczywiście Damiana.
To jest nagrywarka, w której to wy gracie główną rolę i wierzę, że czasami spotyka was taki głos, który mówi: ej, chciałbym być w telewizji, albo ej, chciałbym coś powiedzieć w telewizji, ej, chciałbym kogoś pozdrowić. I bęk, wjeżdża nagrywarka, możecie się dograć, a później występować w telewizji. Mniej więcej tak.
Cześć, jestem Paulina, bardzo lubię śpiewać, tańczyć na co dzień. W sumie dużo się uczę, bo mamy bardzo dużo lekcji. Pozdrawiam rodzinę, przyjaciół. Do zobaczenia.
Cześć, jestem Denis, dzwonię do Was z Poznania, mam dwadzieścia dwa lata i powiem Wam szczerze, że ta kwarantanna cała to jest jeden wielki chaos. Z racji tego, że pracuję jako fryzjer i nie mogę pracować, co też jakby zaburza całkowicie mój plan dnia, Po tej całej kwarantannie myślę, że mogę się udać do MasterChefa, bo postanowiłem robić wszystko, co się po prostu da, żeby jakoś o tym nie myśleć i nie popadać w furię. Zacząłem pisać kolejną piosenkę swoją, także mam nadzieję, że niebawem ją gdzieś tam wypuszczę w sieć. Najgo- najbardziej co mnie przeraża, to to, że ludzie panikują. Co prawda teraz jest o tyle fajnie, że gdzieś tam ci ludzie już powoli przejeżdżają na oczy i uważam, że w końcu przede wszystkim młodzi ludzie, no i że otwierają nam wszelakie restauracje, miejsca, gdzie, gdzie możemy wyjść. Miejmy nadzieję, że niebawem będą to kluby i będzie tylko, tylko lepiej. Nie patrząc w przód, że będzie kolejny nawrót i tak dalej. Musimy być optymistami i dobrze o tym myśleć. Mam nadzieję, że macie podobne spostrzeżenia i po prostu korzystacie z tego wszystkiego najbardziej jak się da. Nie zamartwiając się koroną. Piszcie hot szesnastki i tak dalej. Ja jeszcze swojej nie zacząłem, bo nie wiem, czy to byłby dobry pomysł, więc raczej postaram się tego nie zrobić. Ale fajnie, że jest taka akcja, że wspieramy medyków i całą służbę zdrowia. Gorąco was wszystkich pozdrawiam. Mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy na jakiejś fajnej, niezłej imprezie w Poznaniu. Trzymajcie się.
Cześć, mam na imię Angelina, ja mieszkam w Moskwie, całe życie w ogóle tutaj mieszkam. Chciałabym powiedzieć teraz, e, dlaczego ja uczę polski. E, to, to wszystko, to Roxana Węgiel, to, to ona. E, po prostu kiedyś ja oglądałam Eurowizję Junior, zobaczyłam ją tam i słuchałam potem Anyone I Want to Be bardzo długo i stała mi bardzo ciekawe, co to znaczy. <laughs> Więc teraz ja mówię po polsku. I dzięki za to Roxanie nawet mam e, takie ukulele i tutaj jest napisano Roxy. To sama zrobiłam.
Mogę nie istnieć, ale żyć. Nic wiele i nie przeżyć nic. I nie znać prawdy, a wiedzieć, że kochać chcę.
Oto. <laughs> Bardzo cieszę się, że dzisiaj wszystko się udało. I chciałabym jeszcze, nie wiem jak po polsku to będzie poprawnie. No, w sumie powiedzieć cześć mojej przyjaciółce Ole. Cześć, kochana. <laughs> Dzięki ciebie też, bo no, jesteś ważna dla mnie, no i tak w sumie.
No i to by było na tyle w dzisiejszej nagrywarce, ale nie martwcie się. Kolejna porcja śmiałków, odważnych i mniej odważnych ludzi, którzy tworzą z nami ten program już za tydzień w kolejnym odcinku, na który zapraszam już dziś. Do zobaczyska. Rudy.